Proszę Państwa, stoję tutaj po prawej ręce mistrza i czuję się uprzywilejowany. Miałem już takie wrażenie od wielu lat, że jestem kimś uprzywilejowanym, ponieważ o sztuce z Tadeuszem rozmawialiśmy nie na takich uroczystych okazjach, ale rozmawialiśmy często przy zbieraniu śliwek, przy koszeniu trawy, przy smołowaniu dachu. I jedno, co wiem, co z tego doświadczenia wynika przez wiele lat, to to, że nie da się tak usiąść i namalować obrazu. Ten obraz musi powstać nie tylko w głowie, ale musi powstać w sercu, taka energia. Ta energia, ona się musi czymś żywić. Często się żywi wiedzą. Trzeba poznać jakiś wątek historyczny, zadbać o różne szczegóły, o co perfekcyjnie zadbał, żeby później to przelać na płótno. To jest jedno takie moje doświadczenie. Drugie, że on, nie kto inny, uświadomił nam często, jak Koziegłowy są historycznie wielkie, jak wielkie były kiedyś, jak dzisiaj dokonuje się awans tego naszego miasta. Bez niego, zapewniam was, wielu rzeczy by nie było w Koziegłowach, mimo że wszyscy odnosimy wrażenie, że był to człowiek, taki gość, który stał jakby z boku, albo go prawie nie było, nie było go prawie widać. Ale to nie na tym polegało. Pamiętam jedno takie spotkanie, które było z jego udziałem. Władysław Frok, wtedy wykształcony doktor z KUL-u we Wrocławiu, ale pochodzi z Żeliszowa prawdopodobnie. Stefan Nowak, jego kolega z Markowic. I ja, najmłodszy z nich, dociekałem, czy byłem ciekawy, żeby mi coś powiedzieli. Oni już pisali, publikowali, mieli jakieś ścieżki. Natomiast oni mi powiedzieli tak: ty się tym nie interesuj. Dla nas jesteś ważny, żebyś był. Żeby ktokolwiek był, co się tym interesuje. I to wypadło na ciebie. I także tu mi nie pomogli w tych ciekawych sprawach. Natomiast myślę, że w jakiś sposób się wywiązuję, że jestem, ale jestem tworem tamtych ludzi w jakimś sensie, że tematy historyczne mnie dzisiaj interesują. Powiem wam tylko tak, żeby nie traktować tego zaproszenia jako rodzaju pewnego wyróżnienia, że jesteście tutaj. Myślę, że jesteśmy tutaj wszyscy z obowiązku. W programie było słowo o Tadeuszu Puszczewiczu, więc nie poszedłem dalej, mam tylko jedną stronę, nie bójcie się, bo gdybym chciał rozwinąć, czy nawet zacytować, co pisali o nim inni, co pokazywała telewizja, co się wokół tego dzieje, no być może, że byłoby to trochę przytłaczające. Będę wyjątkowo dzisiaj przeczytam ten tekst z tego względu, żeby był taki materialny ślad, żeby można go było dać Danusi, bo słowa są ulotne, prawda, wyłączą mnie albo awaria będzie tego mikrofonu i tyle. Także przystępuję do swojej roli, nie będę nadużywał Państwa ciekawości. Ciekawe, jak sobie poradzę z lewą ręką, a jak z prawą, ale zaczynamy. Szanowni Państwo, nie zaprosiliśmy na tą wystawę zawodowego krytyka sztuki, może z tej prostej przyczyny, że malarstwo Tadeusza Puszczewicza nie wymaga tłumacza. Gdyby był, pewnie zwróciłby uwagę na perfekcyjne wykonanie malunku z drobiazgowym ujęciem szczegółów oraz łatwość w posługiwaniu się światłocieniem. W jego obrazach jest niewiele metaforycznej treści skłaniającej do głębszego dociekania. Widzimy i rozumiemy to, co widzimy. Do takich twórców jak Tadeusz zalicza się całą plejadę najwybitniejszych malarzy historycznych z Janem Matejką na czele. Inne przyległe do ich twórczości określenie to malarstwo patriotyczne, bo też Polska i jej dramaty były głównym motorem napędowym dla tego nurtu. Z perspektywy naszego miasta taki właśnie historyczny przekaz jest najcenniejszy. Jeden z jego obrazów, który zobaczycie, przedstawia akt rujnacji tego pałacu, a dokładniej tej sali, w której jest dzisiaj ta wystawa. Na drugim planie obrazu równie smutny widok kościółka świętej Barbary. W roku 1970 razem z doktorem Mieczysławem Bernerem z Krakowa próbowali jeszcze coś uchronić przed burzycielami, ale minister kultury im odpowiedział, że obiekt nie jest w rejestrze i nie podlega ochronie. Kilka lat później w kościółku świętej Barbary też zrobiła się dziura w dachu i drewnianym suficie. Postawiono więc wiadro na deszczówkę. Ta sytuacja Przygnębiła go bardzo na długie lata i często do niej wracał. Kiedy zorganizował rusztowanie, załatał dziurę i umieścił na suficie bardzo piękny obraz i dwóch aniołów zmartwychwstania, usłyszał z dołu pytanie: a kto mu kazał? Z rusztowania chciał odpowiedzieć, że to Pan Bóg mu kazał. Ale się pomiarkował, bo przecież władzę w tym kościółku sprawował kto inny. Tylko te dwa wydarzenia pokazują, jak talent i wrażliwość na nasze dziedzictwo mogą się zderzać z otoczeniem, z taką rzeczywistością. Tu się trochę zatrzymam, zaczerpnę oddechu. Tak był Tadeusz Puszczewicz postrzegany, trochę jako dziwak, jako mieliśmy zawsze ważniejsze rzeczy. Tu były drogi, tam były chodniki, tam był asfalt, a ten się interesował sztuką. No to nie pasował jak gdyby do tej reszty. Nie piastował żadnej funkcji, nie był ani groźny, ani postura, ani ten, nikomu nie mógł zrobić krzywdy, więc normalnie się takich ludzi nie bali. Czytam dalej. Szczęśliwie obydwie tamte historie mają dziś dobre zakończenie. W odbudowanej po latach pałacowej sali jest dziś jego wystawa, a wokół Barbórki czasem coś dobrego się dzieje. Nie tak dawno też to samo zatroskane o zabytki ministerstwo przyznało naszemu artyście Krzyż Zasługi Gloria Artis. Nie ma na tej wystawie wszystkich jego prac, jeszcze niepoliczonych i dużych projektów, jakimi są polichromie kościelne w Ząbkowicach Będzińskich, Gniazdowie, Koziegłówkach, Ostrówku, Siemkowicach, obrazów z wiedeńskiego Kahlenbergu. Nie ma wśród was, właśnie wśród zaproszonych tu gości, jego starszych przyjaciół i nauczycieli. Profesora Zygmunta Milli z krakowskiej ASP, a z nim Józefa Krzyżaka i Józefa Pochwalskiego. Nie ma doktora Władysława Frocha z Lublina i poety Stefana Nowaka z pobliskich Markowic. Nie ma też pośród nas głównego bohatera, który uznał, że wszystko, co mógł, już zrobił i reszta w naszych rękach. Nie popadajmy jednak w pesymizm. Dobrze wypełnia swoją powinność wobec artysty Telewizja Katowice. Było sporo programów z jego udziałem. Te wszystkie materiały są nagrane, zarchiwizowane. Myślę, że przetrwają dłużej. A ostatnio Instytut Myśli Polskiej imieniem Wojciecha Korfantego, też z Katowic.
Dzięki nim będzie możliwie pełny zapis cyfrowy tych prac, który udostępni później światu, bo to przecież dzisiaj takie możliwości internetowe są, Biblioteka Śląska. Więc to, co zrobi Instytut Korfantego, trafi do Biblioteki Śląskiej, a tam online jest otwarcie na cały świat. No i taka trwała pamiątka. I jeszcze, żeby być w klimacie optymizmu, jedno zdanie. Jest też blisko nas utalentowane artystyczne małżeństwo Ania Puszczewicz i Paweł Siodłok. Krążą plotki, że to w naszym mieście planują swoją przyszłość. Niechby im się powiodło. Być może, że następna wystawa, czy za jakiś czas, będzie takim naocznym, jak gdyby żywym obrazem kontynuacji, co rodzina Puszczewiczów potrafi jeszcze w następnych pokoleniach dać z siebie dobrego.